Czy kiedykolwiek wpatrywałeś się w sufit, zabrany przez to niewytłumaczalne pragnienie położenia się, podczas gdy świat na zewnątrz podąża za szalonym kursem? To nie jest sam. Ten impuls, że wiele etykiet jako lenistwa może nosić głębokie przesłania ze swoich nieświadomych szeptów duszy, które Carl Jung, jeden z największych odkrywców ludzkiej psychiki, poświęcił się rozszyfrowaniu. Znany szwajcarski psychiatra stwierdził, że to pozorne pragnienie bezwładności często ukrywa wewnętrzne wezwanie do czegoś większego. Ciche zaproszenie do zanurzenia się w głębokie wodzie samoznania. Kiedy twoje ciało błaga o odpoczynek, gdy twój umysł obwinia się za nieproduktywność, może się to zdarzyć znacznie bardziej znaczące niż myślisz. Jung ujawnił, że te momenty pozornego paraliżu mogą być portalem dla potężnych wewnętrznych transformacji, okna, aby zrozumieć ukryte motywy regulujące ich codzienne działania. Pozostaje pytanie, czy jesteśmy gotowi wysłuchać, co tak naprawdę będzie nam się komunikować? Impuls pozostania położony, rozważania pustki lub po prostu istnienia bez produkcji znajduje głębokie korzenie w psychologii analitycznej opracowanej przez Carla Gustawa Junga. Aby zrozumieć to zjawisko, musimy najpierw ustalić podstawy myślenia jungowskiego i sposób interpretacji tych momentów pozornej bezczynności. Jung opracował pojęcie zbiorowej nieświadomości, warstwy ludzkiej psychiki, która wykracza poza indywidualne doświadczenie i łączy nas z uniwersalnymi archetypami. W przeciwieństwie do swojego mentora Sigmunda Freuda, który postrzegał nieświadomość głównie jako represjonowane repozytorium, Jung widział w nim źródło mądrości i wskazówek. Kiedy odczuwamy niewytłumaczalne pragnienie zebrania się, możemy doświadczyć tego, co Jung wezwałby od duszy. Dusza w kontekście jungowskim nie jest koncepcją ściśle religijną, ale reprezentuje całość psychicznej istoty, w tym świadome i nieświadome aspekty. Działa jak wewnętrzny kompas, często komunikujący się poprzez pozornie irracjonalne objawy, sny i impulsy. Chęć położenia można interpretować jako symboliczny objaw, co oznacza, że coś w nas wymaga uwagi. Proces, który Jung nazwał indywidualizacją, jest ściśle powiązany z tymi momentami przerwy. Jednostka reprezentuje podróż samozadowolenia i integracji psychicznej, do której każda osoba jest wezwana. Ta ścieżka nie podąża prostej linii stałego postępu. Przeciwnie, obejmuje okresy cofania, kontemplacji i pozornej stagnacji, które są fundamentalne dla wewnętrznego wzrostu. Kiedy czujemy się zmuszeni do dramatycznego zwolnienia, możemy doświadczyć, co Jung nazwałby enantiodromią, zasadą, że każda skrajność staje się przeciwna. W społeczeństwie obsesji na punkcie ciągłej wydajności ciało i psychika ostatecznie reagują, szukając równowagi przez przeciwną skrajność, całkowitą bezczynność.
Shadow, kolejna fundamentalna koncepcja w teorii jungowskiej, również odgrywa kluczową rolę w tym zjawisku. Cień reprezentuje aspekty nas samych, które tłumimy lub zaprzeczamy, często związane z cechami uważanymi za negatywne przez świadomość lub społeczeństwo. Lenistość lub chęć niezrobienia nic może reprezentować mroczny aspekt w kulturze, która ceni nieustanną pracę i wydajność jako najwyższe cnoty. Jung zidentyfikował, że ciało fizyczne często przejawia własną mądrość, służąc jako narzędzie do przekazywania nieświadomych aspektów psychiki. Gdy ciało wymaga, spoczywa przez tę potężną potrzebę pozostania po leczeniu, może to sygnalizować potrzebę integracji zaniedbanych aspektów bycia. Ta komunikacja somatyczna stanowi formę intuicyjnej mądrości, która wykracza poza świadomą racjonalność. Archetypy, uniwersalne wzorce znajdujące się w zbiorowej nieświadomości, również wpływają na te doświadczenia. Na przykład archetyp pustelnika reprezentuje tymczasowe usunięcie świata zewnętrznego w celu poszukiwania wewnętrznej mądrości. Kiedy czujemy wezwanie do zebrania się, możemy odpowiedzieć na ten archetyp rodowy, który łączy nas z tradycją mistyków, mnichów i mądrego, którzy znalazły oświetlenie w izolacji. Synchroniczność, kolejna podstawowa koncepcja jungowska, odnosi się do znacznych zbiegów okoliczności, które wydają się łączyć wydarzenia zewnętrzne z wewnętrznymi państwami psychicznymi. Okres silnego pragnienia izolacji może zbiegać się z wydarzeniami zewnętrznymi, które analizowane w świetle synchroniczności ujawniają ważne wiadomości o naszej osobistej podróży. Jung opracował także koncepcję kompleksów, grupy myśli, wspomnień i emocji obciążonych uczule, które wpływają na nasze zachowanie. W społeczeństwach może pojawić się kompleks wydajności, które nadmierne działanie, generując poczucie winy i lęku idę, gdy doświadczamy naturalnego impulsu spowolnienia. Teoria typów psychologicznych Junga pomaga również zrozumieć to zjawisko. Osoby, które preferują introwersję, naturalnie wymagają okresów gromadzenia w celu ładowania energii, podczas gdy osoby z dominacją ekstrawersji mogą mieć większą trudność w uhonorowaniu tych impulsów rezerwowych. Chęć położenia się może nadal reprezentować to, co Jung nazwałby regresję usług ego, tymczasowym ruchem dla bardziej prymitywnych stanów, który paradoksalnie służy najbardziej zaawansowanym rozwoju psychologicznym. Ta pozorna regresja często poprzedza znaczne obcasy w procesie indywiduacji. Oprócz podstaw teoretycznych, zjawisko woli pozostania w leczeniu ujawnia głębsze warstwy po analizie z perspektywy współczesnej psychologii jungowskiej i jej praktycznego zastosowania. Ten rozdział bada niuanse tego pozornie prostego, ale złożonego psychicznie zachowania. Pojęcie czasowości psychicznej pomaga oświetlić to pytanie. Jung zauważył, że psychika nie działa zgodnie z czasem chronologicznym, chronos, ale następuje w czasie jakościowym, kairos, w odpowiednim czasie dla niektórych wewnętrznych zmian.
Kiedy czujemy przytłaczający wzrost spowolnienia, możemy doświadczyć dysonansu między czasem społecznym a wewnętrznym czasem duszy. To urządzenie nie stanowi problemu do poprawienia, ale niezbędną regulację między różnymi czasowymi wymiarami naszego istnienia. Współczesne badania nad neuroplastycznością potwierdzają intuicję jungowską w zakresie potrzeby pozornej bezczynności. Badania pokazują, że ludzki mózg wykonuje niezbędne prace podczas stanów odpoczynku, konsolidując wspomnienia, przetwarzanie informacji emocjonalnych i wykonywanie kreatywnych połączeń, które byłyby niemożliwe w okresach skupionej aktywności. To, co powierzchownie wydaje się bezczynne, może reprezentować intensywną reorganizację aktywności neuronalnej. Psychoneuroimmunology, dziedzina, która bada związek między procesami psychologicznymi a układami nerwowymi i immunologicznymi, ujawnia, że okresy świadomego spowolnienia mogą wzmocnić odporność i promować procesy leczenia fizycznego. Jung przewidział te odkrycia, uznając głęboką integrację między stanami psychicznymi a zdrowiem ciała. Kiedy ciało prosi o odpoczynek przez tę nieodpartą wolę, aby się położyć, często aktywuje mechanizmy samowystarczalności, które działają poza świadomością. Zjawisko wypalenia, tak powszechne we współczesnym społeczeństwie, stanowi przeciwną skrajność integracji, którą zaproponował Jung. Osoby, które systematycznie ignorują oznaki potrzeby zbierania, ostatecznie doświadczają upadków fizycznych i psychicznych. To, co początkowo objawia się jako niewielka chęć pozostania w łóżku, może, jeśli wielokrotnie ignorowane, stać się przewlekłym wyczerpaniem, depresją lub różnorodnymi zaburzeniami psychosomatycznymi. Kultury antropologiczne, nieindustrializowane, często obejmują rytuały wspomnienia, które uznają mądrość tej potrzeby przerwy. Rdzenne ludy różnych tradycji praktykują rytuały izolacji podczas ważnych przejść życia, uznając, że znaczące transformacje wymagają okresów pozornej bezczynności. Nowoczesność straciła wiele z tej rodowej mądrości, traktując patologiczne to, co wiele tradycji uważa za święte. Jung udokumentował kilka przypadków klinicznych, które ilustrują to zjawisko. Niezwykłym przykładem obejmowało wykonawczy w średnim wieku, który rozwinął niewytłumaczalny chęć polegania na długi czas. Początkowo oznaczone jako depresja, zachowanie to okazało się mechanizmem ochrony psychicznej podczas istotnego przejścia. Po kilku tygodniach uhonorowania tego impulsu, człowiek pojawił się z nową jasnością co do swojego prawdziwego powołania, porzucając udaną, ale duchowo pustą karierę, aby poświęcić się bardziej znaczącej pracy. Zjawisko synchroniczności jest często intensyfikowane podczas tych przymusowych okresów zbierania. Pacjenci z Jung zgłosili znaczące zbiegi okoliczności i wyjątkowo żywe sny podczas faz odstawienia, co sugeruje wzmocnienie komunikacji między świadomością a nieświadomością, gdy ciało fizyczne spowalnia. Analiza Dream, centralne narzędzie w psychologii analitycznej, ujawnia interesujące wzorce w okresach zdominowanych przez pragnienie bezczynności. Sny w tych czasach często zawierają symboliki śmierci i odrodzenia, jaskiń, macicy lub głębokich oceanów, wszystkie wskazujące na procesy wewnętrznej transformacji, które wymagają tymczasowego usunięcia ze świata zewnętrznego. James Hillman, psycholog, który rozszerzył pracę Junga, rozwinął koncepcję duszy świata, anima mundi, sugerując, że nie tylko jednostki, ale sama cywilizacja przechodzi przez cykle zawierające niezbędne E F A sesje emerytalne. Historyczne okresy pozornej stagnacji często poprzedzają znaczne odrodzenia kulturowe, odzwierciedlające na poziomie zbiorowym w tym samym procesie, którego doświadczamy indywidualnie. Zjawisko znane jako pasywny opór w psychoterapii również oświetla ten temat. Terapeuci jungowscy obserwują, że niechęć do podnoszenia z łóżka może reprezentować formę zdrowego oporu wobec niewspółosiowych oczekiwań zewnętrznych z autentycznymi potrzebami wewnętrznymi. Ta pozorna bezwładność może stanowić akt intuicyjnej mądrości, chroniąc jednostkę przed przedwczesnymi lub nieaktywnymi działaniami. Intensyfikacja fantazji i wyobraźni w stanach odpoczynku stanowi kolejny znaczący aspekt tego zjawiska. Jung uważał aktywną wyobraźnię za potężne narzędzie terapeutyczne, a współczesne badania potwierdzają, że stany relaksu fizycznego ułatwiają dostęp do niedostępnego twórczego materiału psychicznego w okresach skoncentrowanej aktywności. Badania autonomicznego układu nerwowego pokazują, że naprzemiennie między stanami współczulnymi i przywspółczulnymi aktywacji, relaksacja jest niezbędna dla integralnego zdrowia psychofizycznego. Współczesne społeczeństwo, głównie współczujące, powoduje nierównowagę, że ciało stara się skorygować poprzez intensywne impulsy dezaktywacji jako nieodparta wola pozostania po leczeniu. Jungowskie zrozumienie tego zjawiska wykracza poza uproszczone dychotomie zdrowotne w porównaniu z chorobą, rozpoznając w tych pozornie regresywnych impulsach mądrości zorientowanej na całość psychiczną. Kiedy czcimy tych więźniów, aby zwolnić, nie poddawamy się lenistwie, ale świadomie uczestnicząc w głęboko zintegrowanych procesach transformujących w architekturze ludzkiej psychiki. Uznanie i uhonorowanie wezwania duszy do spowolnienia oblicza znacznych przeszkód w świecie, który ceni stałą szybkość i wydajność. W tym rozdziale analizuję wieloaspektowe wyzwania, które sprawiają, że nasza zdolność do autentycznego reagowania na impulsy zbiórkowe, które Jung zidentyfikował jako niezbędne dla rozwoju psychicznego. Pierwsza i być może najbardziej potężna przeszkoda polega na współczesnej strukturze społeczno-ekonomicznej, która rzadko pomieści naturalne rytmy aktywności i odpoczynku. Sztywno ustrukturyzowane systemy robocze, oparte na stałej wydajności, tworzą środowiska, w których honor potrzebę zatrzymania stają się praktycznie niemożliwe.
Jung zauważy, że ta nieelastyczność reprezentuje formę jednostronnej zbiorowej świadomości, która nieuchronnie generuje rekompensaty psychiczne, często objawiane jako choroba fizyczna lub psychiczna. Internalizacja wartości produkcyjnych stwarza szczególnie trudny kompleks psychologiczny. Osoby utworzone w kulturach, które utożsamiają wartość osobistą z wydajnością, rozwijają krytyczne głosy wewnętrzne, które bezwzględnie potępiają wszelkie próby zwalniania. Ten nieustępliwy samokrytyzm, który Jung zidentyfikowałby jako autonomiczny kompleks, może generować intensywną udrękę, gdy doświadczamy naturalnego impulsu, aby pozostać kłamstwem, odpoczynkiem lub po prostu byciem. Oprócz ciśnienia zewnętrznego i zinternalizowanych, patologizacja bezczynności stanowi kolejną znaczącą przeszkodę. Dominujące systemy medyczne i psychologiczne mają tendencję do klasyfikowania przedłużonych okresów emerytury jako objawów zaburzeń, takich jak depresja lub zaburzenia lękowe. Chociaż warunki te z pewnością istnieją i wymagają odpowiedniego leczenia, psychologia jungowska ostrzega nas przed niebezpieczeństwem zachowań bezkrytycznie patologicznych, które mogą reprezentować naturalne i niezbędne procesy reorientacji psychicznej. Współczesna hiperłączowość technologiczna sprawia, że nasza zdolność do honorowania potrzeb wspomnienia. Urządzenia elektroniczne powodują oczekiwanie na stałą dostępność, wirtując ludzkie wrażenia i trudne kontakty z naturalnym rytmem ciała. Jung, który głęboko cenił związek z naturą i jej cyklami, z pewnością w wszechobecnej technologii identyfikowałby potencjalną przeszkodę w słuchaniu subtelnych znaków duszy. Paradoksalnie przemysł dobrobytu często pogarsza problem, przekształcając samoświadomość w inny obszar wydajności i optymalizacji. Praktyki, które pierwotnie zamierzały ułatwić wewnętrzne połączenie, są często kooptowane przez mentalność samodoskonalenia, która wzmacnia zamiast kwestionować imperatyw stałej wydajności. Jung ostrzega przed instrumentalizacją procesu indywiduacji, pamiętając, że prawdziwy rozwój psychiczny często wymaga poddania się, nie kontrolowania. Strach egzystencjalny stanowi kolejną głęboką przeszkodę. Spanie nieuchronnie oznacza konfrontacja podstawowych pytań dotyczących znaczenia, celu i śmiertelności, których pozwala uniknąć stałej aktywności. Jung zauważył, że M U osób pozostają zajmowane dokładnie, aby uniknąć tego spotkania z egzystencjalną pustką, która nieuchronnie pojawia się w okresach przymusowego bezruchu. Zakład społeczny związany z odpoczynkiem jest dodatkową barierą. W kontekstach kulturowych, które celebrują kulturę hustle, tak, przyznanie się do pauzy często powoduje osąd i stygmatyzację. Osoby, które uczciwie rozpoznają i szanują swoje ograniczenia energetyczne, często stają w obliczu izolacji społecznej i zawodowej, tworząc bolesny dylemat między autentycznością a przynależnością.
Relacje interpersonalne mogą również utrudniać reakcję na wezwanie do zwolnienia. Członkowie rodziny, partnerzy i koledzy wykorzystywani na pewnym poziomie dostępności i energii często reagują negatywnie, gdy ktoś wejdzie do niezbędnej kolekcji. Jung zauważy, że ta dynamika reprezentuje konflikt między zewnętrznymi oczekiwaniami a wewnętrznymi archetypowymi potrzebami, które każda osoba powinna negocjować w procesie indywiduacji. Tymczasowa utrata tożsamości jest kolejnym znaczącym wyzwaniem. Wiele osób sztywno konstruuje samoocenę w oparciu o ich zdolności produkcyjne i osiągnięcia. Kiedy dążenie do przekwalifikowania przerywa te działania, pojawia się kryzys tożsamości, który Jung uznałby za okazję transformacyjną, ale początkowo przejawia się jako niepokojące poczucie utraty samej. Kultura wiecznej pilności sabotuje także naszą zdolność do honorowania naturalnych rytmów aktywności i odpoczynku. Ciągle wzmacniane wrażenie, że nie ma wystarczająco dużo czasu, powoduje przewlekły lęk, który utrudnia rezygnację dla niezbędnego odpoczynku. Jung zauważy, że to zniekształcone postrzeganie czasu odzwierciedla świadomość zdominowaną przez wychodzące wartości, które pomijają czasowość właściwą dla nieświadomych procesów. Ograniczenia ekonomiczne stanowią konkretną przeszkodę dla wielu. Zdolność do honorowania impulsów opóźnienia często koreluje z przywilejem społeczno-ekonomicznym. Osoby w sytuacji niepewności finansowej rzadko mogą zezwalać na znaczne okresy odpoczynku bez potencjalnie katastrofalnych konsekwencji. Ta rzeczywistość rodzi etyczne pytania dotyczące nierównego dostępu do niezbędnych warunków dla integralnego rozwoju psychicznego. Podział ludzkich doświadczeń w kategoriach takich jak zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne i duchowość utrudnia również całościowe zrozumienie, które zaproponował Jung. Fragmentowane systemy opieki zdrowotnej rzadko rozpoznają powiązanie potrzeb fizycznych, psychologicznych i duchowych, lecząc objawy reprezentujące objawy głębszych nierównowagi. Brak znaczących współczesnych rytuałów do honorowania przejść i ogranicznika przyczynia się do patologizacji naturalnych okresów wycofania. Tradycyjne społeczeństwa często dostarczały rytualne struktury, aby pomieścić i nadać sens pozornej fazie bezczynności. Secularized Modernity stracił wiele z tej mądrości, pozostawiając jednostki bez koncepcyjnych kamieni milowych do zrozumienia i zintegrowania wymuszonych doświadczeń zwalniania. Idealizacja młodzieży i stała witalność stanowi również znaczącą barierę. Jung, który poświęcił szczególną uwagę drugiej połowie swojego życia, zauważyłby, że opór kulturowy wobec starzenia się naturalnie wpływa na nasze relacje z stanami niższej energii i aktywności. Społeczeństwo, które ceni wyłącznie cechy związane z młodzieżą, nieuchronnie stygmatyzuje naturalne procesy oszczędzania energii i introspekcji. Te wiele przeszkód działające jednocześnie na poziomie indywidualnym i zbiorowym tworzą potężne pole siły przeciwko naszej zdolności do uhonorowania wezwania duszy do zwolnienia. Uznanie ich stanowi pierwszy krok w opracowywaniu skutecznych strategii, które pozwalają zintegrować tę jungijską mądrość we współczesnym życiu, w obliczu zidentyfikowanych wyzwań, Jak możemy następnie uhonorować tę duszę, aby zwolnić zgodnie z rozumianiem psychologii jungowskiej? W tym rozdziale przedstawiono praktyczne i dostępne strategie zintegrowania tej mądrości we współczesnym życiu, uznając nieuniknione napięcie między głębokimi potrzebami psychicznymi i wymaganiami świata zewnętrznego. Pierwsza i być może bardziej fundamentalna strategia polega na ponownej interpretacji chęci polegania na znaczącej komunikacji, a nie niepowodzenia. Ta zmiana perspektywy postrzega impuls jako patologię rozpoznania go jako przekaźnika potencjału konstrukcji paradygmatycznej transformacji, dostosowanej do myślenia jungowskiego. Kiedy czujemy ten intensywny impuls, możemy zapytać, co moja dusza próbuje komunikować się poprzez pragnienie przypomnienia. Ta prosta rekontekstualizacja często zmniejsza winę i opór, umożliwiając bardziej produktywne wykorzystanie. Praktyka wzmocnienia symbolicznego, metoda centralna N psychologia analityczna oferuje w tym kontekście cenne narzędzie. W obliczu silnej potrzeby pozostania nieaktywnym, możemy odkrywać obrazy i skojarzenia związane z tym stanem. Wizualizacja jako hibernującego niedźwiedzia, ziarno kiełkujące pod ziemią lub motyl w metamorfozie w kokonie może wzbogacić doświadczenie, ujawniając transformacyjne wymiary potencjalnie obecne w tym pozornym stanie stagnacji. Ustanowienie codziennego spowolnienia. Zapalenie mikratury reprezentuje praktyczną strategię uhonorowania tej potrzeby bez całkowitego porzucania obowiązków zewnętrznych. Nawet w intensywnie zajętym życiu rezerwuj małe chwile. Pięć minut świadomego oddychania, kontemplacyjna przerwa z herbatą, krótką medytacją podczas budzenia tworzy przestrzenie, w których można usłyszeć głos duszy. Jung głęboko cenił rytuały jako mosty między świadomymi i nieświadomymi światami. Refleksyjna dokumentacja za pośrednictwem pamiętników reprezentuje potężne narzędzie jungowskie, które można dostosować do tego konkretnego kontekstu. Regularnie rejestruje odczucia ciała, impulsy zwolnione, a okoliczności, które je poprzedzają, często ujawniają znaczące wzorce. Wiele osób dowiaduje się w tym procesie, że ciało spodziewa się, że odpoczynek potrzebuje długo, zanim świadomy umysł je rozpozna. Odtworzenie przestrzeni fizycznych, aby pomieścić okres legalnego odpoczynku, stanowią również cenną praktyczną interwencję. Utwórz narożnik dekompresyjny w domu wygodnie wyraźnie dedykowanym nie do zrobienia obszaru materializacji zezwolenia na uhonorowanie tych stanów. Jung głęboko zrozumiał znaczenie przestrzeni fizycznej w ułatwianiu procesów psychologicznych, o czym świadczy drobiazgowa uwaga, którą poświęcił budowie własnej wieży w Bollingen. Opracuj precyzyjny język, aby komunikować potrzeby kolekcji innym ludziom. Reprezentuje ważną strategię społeczną. Zwroty takie jak jestem w okresie przetwarzania wewnętrznego lub potrzebuję czasu na integrację psychiczną często znajdują mniej oporu niż wyrażenia takie jak nie jestem w stanie wstać z łóżka. Jung cenił dokładność językową, uznając moc słów do kształtowania wewnętrznych i zewnętrznych doświadczeń.
Praktyka aktywnej wyobraźni, metoda opracowana przez Junga do świadomie dialog z nieświadomą treścią, oferuje szczególnie istotne podejście. W okresach zdominowanych przez pragnienie bezczynności możemy wykorzystać ten stan recepcyjny do dialogu wewnętrznie z częścią nas, która odpowiada ruchowi. Zapytaj, kto we mnie potrzebuje odpoczynku? I pozwól, aby obrazy i odpowiedzi pojawiają się spontanicznie, często ujawniają zaskakujące spostrzeżenia. Świadomie negocjowanie umów wewnętrznych stanowi praktyczną strategię pochodzącą ze współczesnej psychologii jungowskiej. Kiedy czujemy silny impuls, aby pozostać położonym, możemy ustalić konkretne umowy z tą częścią nas samych. Całkowicie uhonoruję tę potrzebę przez trzy godziny po południu, a następnie wrócę do zaplanowanych zajęć. Podejście to rozpoznaje legitymację impulsu, jednocześnie utrzymując funkcjonowanie w świecie zewnętrznym. Przegląd założeń kulturowych dotyczących wydajności poprzez soczewkę Jungian umożliwia cenne przeformułowania. Pytania takie jak czym jestem ciągle zajęty? Lub który cień staram się unikać poprzez nadpobudliwość? Często ujawniają nieświadome motywacje, pozornie racjonalne wzorce behawioralne. Jung podkreślił, że prawdziwa indywiduacja wymaga uczciwej konfrontacji z mrocznymi aspektami osobowości. Kultywowanie społeczności, które cenią i legitymizują naturalne rytmy aktywności i odpoczynku, zapewnia niezbędne wsparcie społeczne. Jungian Circles, grupy medytacji, poinformowane społeczności duchowe lub po prostu przyjaźnie, które honorują podatność emocjonalną, tworzą konteksty, w których można dzielić doświadczenia spowolnienia bez osądu. Jung uznał kluczową rolę społeczności w procesie indywiduacji. Badanie kontemplacyjnych tradycji różnych kultur oferuje alternatywne modele do konceptualizacji okresów pozornej bezczynności. Praktyki takie jak żydowski szabat, medytacja zen, chrześcijańska kontemplacyjna emerytowana lub rdzenne ceremonie często zawierają starożytną mądrość w zakresie potrzeby rytmicznej naprzemienności między aktywnością a gromadzeniem. Jung głęboko cenił mądrość transkulturowej, włączając ją do własnego rozwoju teoretycznego. Współpraca z pracownikami służby zdrowia i terapeutami zaznajomionymi z perspektywą Jungian może zapewnić cenne specjalistyczne wsparcie. Lekarze, psychoterapeuci i trenerzy z treningiem psychologii analitycznej często rozpoznają różnice między stanami patologicznymi a naturalnymi procesami transformacji, które powierzchownie przypominają takie warunki jak depresja lub wypalenie zawodowe. Ćwicz fenomenologiczną obserwację stanów I N T R N O S stanowi fundamentalną zdolność do poruszania się tymi doświadczeniami. Naucz się rozróżniać między różnymi cechami chęci leżania, które charakteryzują się kontemplacyjną witalnością w porównaniu z tym, że naznaczona stagnacją energii pozwala nam odpowiednio reagować na każdą manifestację. Jung podkreślił znaczenie uważnej obserwacji jako podstawy wszelkiej autentycznej wiedzy. Negocjuj korekty zawodowe.
takie jak częściowa praca zdalna, elastyczne godziny lub okresy urlopowe, stanowią praktyczną strategię w dziedzinie zawodowej. Rosnące rozpoznawanie przewlekłych kosztów wydechowych doprowadziło do postępowych organizacji do wdrożenia zasad uwzględniających potrzeby odzyskiwania i integracji. Przedstawienie tych potrzeb jako inwestycji w zrównoważony rozwój często często znajduje korzystniejszy odbiór w kontekstach zawodowych. Uwzględnienie świadomych praktyk ciała, takich jak joga, tai chi, Feldenkrais lub autentyczny ruch, oferuje sposoby na czci mądrości ciała przy jednoczesnym zachowaniu pewnego poziomu aktywności. Te modalności, które Jung prawdopodobnie poparłby integrację ciała-ciała, pozwalają na świadome opóźnienie bez całkowitej bezczynności fizycznej, często służąc jako most w okresach zdominowany przez impuls zbierania. Regularna praktyka technik ukorzeniania i obecność ciała rozwija również wrażliwość na komunikaty somatyczne, zanim osiągną wyniszczającą intensywność. Krótkie kontrole ciała w ciągu dnia, skanowanie ciała medytacji lub proste momenty uwagi oddychania kultywują ciągły dialog z włączoną mądrością, którą Jung uznał za istotny aspekt integralnej psychiki. Te strategie, stopniowo i konsekwentnie wdrażane, tworzą korzystne warunki, aby uhonorować dusze, które mogą spowolnić bez całkowitego poświęcenia funkcjonalności zewnętrznej. Jung przypomni nam, że prawdziwa indywiduacja nie wymaga porzucenia świata, ale świadomego uczestnictwa w nim, poinformowanej przez wewnętrzną mądrość, która pojawia się, gdy zwracamy autentyczną uwagę na posłańców psychiki, w tym pozornie prosty, ale głęboko znaczący impuls na czasami po prostu leży. Kiedy pozwalamy sobie rozpoznać tę pozornie leniwą wolę, położyć się jako uzasadnione wezwanie od duszy, otwieramy drzwi do głębszego zrozumienia siebie. To, co Carl Jung ujawnił nam poprzez swoją pionierską pracę nad ludzką psychiką, jest nie tylko abstrakcyjną teorią, ale mapą, która porusza się po najtrudniejszych terytoriach naszej wewnętrznej podróży. Paradoks ujawnia, te momenty pozornej bezczynności mogą stanowić najbardziej przekształcające okresy naszego życia. Zamiast nieustannie walczyć z tymi impulsami, klasyfikując je jako moralne niepowodzenia lub oznaki słabości, możemy nauczyć się ich szanować jako posłańców głębszej mądrości, która działa poza racjonalną świadomością. W tym świadomym poddaniu się stwierdzamy, że ciało nie jest przeszkodą do pokonania, ale mądrym sojusznikiem w procesie indywiduacji, którą Jung tak elokwentnie opisał. W społeczeństwie, które ceni ciągłe stanowisko, uznanie legitymacji tych okresów gromadzenia reprezentuje rewolucyjny akt autentycznego samego siebie. Nie chodzi o poddanie się stałej bezwładności, ale o włączenie naturalnych rytmów aktywności i kontemplacji, które odzwierciedlają podstawowe cykle życia. Być może, jak sugerowałby Jung, nasza dusza czasami zachęca nas do lenistwa, ale na głęboką mądrość, abyśmy mogli wreszcie podnieść pełniejszą, bardziej zintegrowaną i bardziej naprawdę żyjącą życie.
Może to być najcenniejsze przesłanie ukryte w tym niewytłumaczalnym pragnieniu leżenia przez cały dzień. Zaproszenie do odkrycia części nas samych, że szaleństwo współczesnego życia sprawiło, że zapomnieliśmy.